Że mamy widownię, która czeka na poniedziałek, nie?
No dzień dobry. A właśnie.
I możemy odpalić z Wojtka, to też jest duży plus.
A może powiedzieć, że teraz nagrywam.
Aha, nagrywasz. No ogólnie to jest ban, dlatego wszystko aktualne, ale
A ja mogę cię pokazać, jak chcesz.
nie.
A lepiej nie.
Wszystko aktualne, tylko po prostu live jutro będzie na kanale Speluna TV Szoty. Tam linka podepnę w komentarzach do Wojtka filmu.
A, dziękuję. A teraz co? Robiliśmy to dobrze, nie spaliło się. Dobre?
Takie trochę przypalone, ale <laughs> dobre.
<laughs> To ja zobaczę.
Kurwa, telefon wpadł do środka talerza.
<laughs> To nic się nie stało. <laughs> Bo tłuste było.
Siłą rzeczy smacznego. Siłą rzeczy rozkręcisz ten drugi kanał i będzie święty spokój, kurwa.
No, dziękuję. Nie, nie czuć, że spalone. Bo ja od razu zacząłem, jak dołożyłeś, żeby to w jednym miejscu nie było. Żeby to nie przyklejało się. A ty kucharza mnie uczysz.
Kurwa, tak żeś zostawił garnek. Mieszałeś, mieszałeś i się spaliło.
Nie, bo ty do końca. Ja, jak ty odchodzisz, to ja zawsze włączam na dziesiątkę. A nie do końca. Aż kurde ten garnek skacze. <laughs>
A, gruby tak gotuje.
Ale może być, ty, nie? Tak. Na dziesiątkę to tak 7.
Spaliłeś, jeszcze mi punkty odejmujesz?
To ja spaliłem? To ty robiłeś.
We dwóch żeście robili.
No, na początku w dwóch. A on non stop. To dobrze, że wlałeś wodę przygotowaną, żeby jak się gotowało, to nie przykleiło się tak, jak powinno się przykleić.
Idziemy tam do nich?
Mhm.
Ale może być.
Ciekawe, czy krzywy się znalazł.
I papryka.
Przejebane.
Widzicie? To tak wygląda. No. Telefon do talerza wpadł. Bo śliskie to było.
Co ty to nagrywasz? Co ty robisz?
<laughs> Nie wiem.
Coś ty tu nagrał?
<laughs> Ciebie nie nagrałem, tylko koszulkę nagrałem. Nie było ciebie widać. Koszulka tylko. <laughs> Bez kitu. Ale nie narzekasz, że niedobre. Zjadłeś szybciej ode mnie.
Sam robiłem.
No ze mną, przepraszam bardzo.
Ty tylko spaliłeś, to dużo nie pomogłeś. <laughs>
<laughs> Ja spaliłem, tak.